Jesteśmy w Szelmencie. Proszę nam się przedstawić.
Andzrej Cieśłik, prezes WOSIR Szelment.
No i panie prezesie, jesteśmy na Suwalszczyźnie i po Augustowie drugi taki obiekt, wyciąg, elektryczny wyciąg linowy wodny, tak?
Podlasie jest wyjątkowe nie tylko w Polsce, ale i w Europie, dlatego że nigdzie nie ma w jednym regionie dwóch takich pięknych obiektów, czyli wyciągu nart wodnych.
No i teraz trochę informacji dla turystów, którzy będą chcieli tutaj przyjechać, ile długości, jakie tutaj warunki techniczne ten wyciąg. Takie informacje turysty, który chciałby do Szelmentu zawitać.
Wyciąg ma doskonałe parametry, to jest drugi co do długości w Polsce, długość to tysiąc metrów, dziesięć wózków z możliwością aż do trzynastu, natomiast chyba najważniejsza rzecz dla turysty, niezwykle przyjazny akwen. Jesteśmy w Niecce, wody jeziora są osłonięte, nie ma tutaj uciążliwej fali, na ogół jest lustro, a nawet jeżeli jest fala, to jest tak zwana fala niedokuczliwa, nieprzeszkadzająca w realizacji manewrów. Dużo sprzętu, wakeboardy, narty wodne yy, i myślę, że to pozwoli rozpocząć przygodę z narciarstwem wodnym każdemu, kto nawet nigdy tego nie próbował.
Wspaniale się jeździ. Cudownie, warunki są idealne dzisiaj. Leciutka falka, tak fajnie po tym się skacze. Ale wrażenia są wspaniałe. Wyciąg chodzi super.
Ale jeszcze teraz ile to będzie kosztowało?
Jeden przejazd pięć złotych, natomiast jeżeli ktoś będzie chciał zainwestować w dłuższy czas, tydzień, miesiąc, rok, to cena jednego przejazdu spada aż do złoty pięćdziesiąt, bo tak żeśmy mniej więcej średnio to liczyli. Także jest to tak naprawdę dla każdego.
Pan prezes powiedział tydzień, miesiąc, e, <laughs> dlatego że tutaj proszę powiedzieć, pochwalić się, macie wspaniałą bazę i noclegową, i gastronomiczną.
Oczywiście pracujemy całorocznie, natomiast oczywiście nie na nartach wodnych. Mamy osiem wyciągów nart alpejskich, a więc zimą można jeździć na nartach. A znów, jeżeli mówiłem o sezonie nart wodnych, no to naszym marzeniem jest to, żeby pracować od pierwszego maja do końca września, więc ten sezon naprawdę będzie długi.
A więc zapraszamy wszystkich do Szelmentu nad jezioro Szelment.
Zapraszamy wszystkich do Szelmentu, nad jezioro Szelment. Na pewno atrakcyjnie spędzicie Państwo czas.
Dziękuję.